Drugą artystką, która wystąpi przed Państwem, będzie pani Julia Dziadoń, uczennica Państwowej Szkoły Muzycznej drugiego stopnia w Krakowie, mieszkająca w Podłopieniu. Zaprezentuje nam dwie pieśni, Polskie kwiaty oraz Jak długo z serca. Bardzo proszę.
Śpiewa ci obcy wiatr, zachwyca piękny świat, a serce tęskni, bo gdzieś daleko stąd został rodzinny dom, tam jest najpiękniej, tam właśnie teraz rozkwitły kwiaty, stokrotki, fiołki, kaczeńce i maki. Pod polskim niebem, w szczerym polu wyrosły ojczyste kwiaty. W ich zapachu urodzie jest Polska. Żeby tak jeszcze raz ujrzeć ojczysty las, pola i łąki. I do matczynych rąk przynieść zielonych łąk rozkwitłe pąki, bo najpiękniejsze są polskie kwiaty, stokrotki, fiołki, kaczeńce i maki. Pod polskim niebem, w szczerym polu wyrosły ojczyste kwiaty. W ich zapachu urodzie jest Polska.
Jak długo w sercach naszych choć kropla polskiej krwi, jak długo w sercach naszych ojczysta miłość tkwi. Stać będzie kraj nasz cały, stać będzie Piastów gród, zwycięży orzeł biały, zwycięży polski lud. Stać będzie kraj nasz cały, stać będzie Piastów gród, zwycięży orzeł biały, zwycięży polski lud. Jak długo na Wawelu brzmi zygmuntowski dzwon, jak długo z gór karpackich rozbrzmiewa polski ton. Stać będzie kraj nasz cały, stać będzie Piastów gród, zwycięży orzeł biały, zwycięży polski lud. Stać będzie kraj nasz cały, stać będzie Piastów gród, zwycięży orzeł biały, zwycięży polski lud.
Bardzo serdecznie dziękujemy obu artystkom za wspaniały występ.